Witam w kolejnym mini vlogu. Dziś było strasznie zimno. Zaczęłam od przygotowania meszu dla moich koników. Meszu i wysłodek, bo ostatnio mieszam, robię to i to. Taki miks, który im w sumie bardzo smakuje. Poszłam po rzeczy do mojego auta, bo teraz moje auto jest moją przenośną paką. Zmieniliśmy stajnię na tą dolną, ale to pokażę Wam już w kolejnym TikToku. Dałam Lakusiowi marcheweczkę na zachętę, bo zaraz później musieliśmy się ubrać na trening. Na hale droga była dosyć mroźna i tutaj kumple nas rozpraszali, <laughs> Bruno i Węgrzyn. Laki był ubrany w dwie dery, bo było tak zimno. Później pomiziałam się co nieco z Misiunią i poszłyśmy także na treningos. Misia była bardzo energiczna ostatnio, bardzo dobrze, tfu, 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 tfu się czuje. No a na koniec całego dnia pojechałam odwiedzić Danutkę, moją najmłodszą kruszynkę.
Cześć, błotny stworku.